Grażyno!
Chwilą uderzasz do głowy.
Uderz to ty się, Grażyna, w ścianę.
Nie, bo zepsuję makijaż.
Niezły fresk sobie strzeliłaś, Michał Anioł to przy tobie amator.
No wiadomo, nie.
Też bym takie chciała, ale ja wiem, jak się tego używa.
No to dobrze, bo nie mam zamiaru ci pomagać.
Od czego by tu?
Możesz przejść od razu do maski.
Właśnie nie zależy mi na masce, tylko na naturalnym efekcie.
Ale to jest maseczka od Resibo wypełniająca, ujędrniająca.
Piersi też?
Nie śmiej się tak, bo ci się zmarszczki pogłębiają.
Ja sobie z nimi poradzić nie mogę, Grażyna.
Na szczęście ja mam coś, co wypełnia zmarszczki od L'Oreala.
Od tego twojego kuzyna z Paryża?
Brydzia, wolisz pomadkę czy błyszczyk?
Grażyna, masz może szminkę?
Wzięłaś moje płatki zapisu?
Krem też wzięłam, a co drogie były?
Były to one moje ulubione, Brydzia, Eveline czy Kiko.
A może postawię jednak na mój urok?
A może Maybelline, mam też od nich korektor maskujący cienie pod oczami.
No to czemu nie użyłaś?
Bo starsi mają pierwszeństwo.
A fluid jakiś masz?
No właśnie też od L'Oreala.
Fajnie masz z tym kuzynem, że ci tak przysyła wszystko.
Nie on, tylko Cocolita.
Jego żona?
Drogeria.